Jestem, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Już piątek. O, Grzesiu dzisiaj pierwszy skoczył. Proszę bardzo, cześć. Jest Kasia, dzień dobry, Walentyna, Katarzyna, dzień dobry, Bogumiła jest. Dzień dobry, dzień dobry.
Czekajcie, bo tragicznie wygląda tutaj.
Nie wiem, co tam tragicznie wygląda, tego tam nie widziałem. Dzień dobry, dzień dobry. O, tu wam jeszcze popuszczamy takie o fajne. Jest Janina, dzień dobry, dzień dobry. Dobra, wy się tam rozkręcajcie, chociaż bardzo powoli widzę się rozkręcacie, półtora minuty.
No jest piątek, piątunio, wszyscy śpią.
Coś, no chyba nie, to jest niemożliwe.
Wszyscy śpią, albo się pakują na weekend, gdzieś jadą, albo są na wakacjach, no.
W każdym bądź razie 187 dzień roku, 5 lipca, piątek. Anastazy dzisiaj Karoliny jest oraz Antoniego, Bartłomieja, Cyryla, Eliasza, Filomena, Jakuba, Marii oraz Enty, Marty, Michała, Przywoja, Telimena, przepraszam, Trofima, Wilhelma oraz Zoe. Nietypowe święta mamy dzisiaj dzień bikini oraz dzień łapania za biust.
Dzień bikini, proszę. Co ty gadasz?
No już ja widzę, jak czas leci, bo ja dopiero co o tym święcie mówiłem, a tu już rok minął, nie?
No jak też rok temu nic się nie było.
No, także tak to słuchajcie wygląda. Przysłowie na dzisiaj: jeżeli upały w sianokosy i żniwa, to zima ostra i dokuczliwa, a jeżeli słota, to w zimie dużo błota. Się nagadali. Słońce wstało podobno o 4:21 i zajdzie o 21:00. Filip Bosman powiedział: wpatruj się w niebo i śpiewaj z radości, gdyż słońce otula cię ciepłem i opromienia światłem za darmo.
Co darmo, tak.
No, całkowicie za darmo. Dobra, co wy tam piszecie? Czekajcie, czekajcie. Dzień dobry Państwu, dzień dobry Weronika, dzień dobry, jest Mirka, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. I tu jeszcze Bogusia, dzień dobry. Dobra, mam dowcip, przecież znalazłem dowcip. A. Kochany, nie mówiłam ci tego wcześniej, ale teraz wiem na pewno. Wkrótce będzie nastroje. To cudownie, ale czy ty jesteś zupełnie tego pewna? Absolutnie. Oto telegram. Jutro przyjeżdża moja matka.
Co? Wysłał pan wczoraj deszcz do Cych.
No, do cych, no.
Aha. <laughs> Ale u nas już słońce dzisiaj.
No. No.
U nas już słońce, już nie ma deszczu, także już będzie ok.
Tak. Więc jak coś potrzebuje deszczu, to ja wysyłam.
No, u nas już jest słońce, słuchajcie. U nas już jest dużo słońca. Dzień dobry, dzień dobry w piątek, słuchajcie. Ja dzisiaj chciałam, tak jak wam obiecałam wczoraj, opowiedzieć tak króciutko o tej kocance.
Króciutko.
Słuchajcie, o tej kocance, którą dostaliśmy od pani Marii, tak? Kwiaty kocanki. Kocanka piaskowa rośnie właśnie na takich suchych terenach, na wydmach, słuchajcie, w Polsce, bardzo dużo jest jej w Rosji, w Holandii, w krajach tam, słuchajcie, przy Morzu Śródziemnym. O, tak,
Ale na łąkach też rośnie. Suchy.
takich suchych łąkach. No musi być sucha piaszczysta, o, TikTok tam nie widzi, sucha piaszczysta gleba.
No to weź.
I sobie rośnie kocanka i tutaj tym produktem zielarskim są kwiatki, kwiatostan.
Ja wam pokażę. O takie coś.
Takie fajne suszki, one często też występują w różnych takich bukietach suchych. Więc tutaj produktem zielarskim, słuchajcie, są suszki.
Dzień dobry, Jolu.
Kiedyś kocanka była bardziej stosowana, dzisiaj, w dzisiejszych czasach troszeczkę mniej. Częściej występuje w różnych preparatach złożonych na wątrobę, na woreczek, na pęcherzyk żółciowy, tak? Jest to roślina z rodziny astrowatych, tak? Kocanka piaskowa, kwiatostan kocanki piaskowej. Surowiec jest gorzki, pobudzający wydzielanie i pracę żołądka, działa rozkurczowo, żółciotwórczo, żółciopędnie, wpływa na przemianę materii, przeciwbakteryjnie i ściągająco, tak, kocanka. Wskazania. Jakie są wskazania do stosowania, słuchajcie, tej kocanki piaskowej? Przede wszystkim różnego rodzaju kolki i bóle brzucha, niestrawność nerwowa i czynnościowa, tak? Czyli takie przewlekłe, nienadżerkowe zapalenia żołądka, takie często na tle nerwowym bóle żołądka, to też tutaj kocanka jest bardzo pomocna. Zespół poposiłkowy, czyli wzdęcia, zgagi, takiego różnego rodzaju niestrawności, niedokwaśność, przewlekłe choroby wątroby, zespół, dolegliwość po usunięciu pęcherzyka żółciowego. Tak, różne dolegliwości po usunięciu pęcherzyka żółciowego. To też kocanka. Przewlekłe zapalenie pęcherzyka żółciowego, niedrożność przewodów żółciowych, zespół zagęszczonej żółci, kamica żółciowa, dna moczanowa, reumatoidalne zapalenie stawów, słuchajcie, i nagromadzenie toksyn w krwi. Czyli takie są tutaj wskazania do stosowania kocanki. Najczęściej robi się z tego napar, łyżkę się bierze, słuchajcie, gotuje się, zalewa, jeszcze można tak z 2-3 minutki pogotować, poczekać, aż się zaparzy i popijać 2-3 szklanki dziennie. Takie są wskazania, kiedyś z tego robiono nalewki, teraz coraz mniej, ale na pewno są przepisy. Ja właśnie mam tyle tej kocanki, muszę sprawdzić, co doktor Różański, jakie tutaj przepisy ma na tą kocankę i może jakąś nalewkę zrobić.
Oj, chyba cały film zrobił nawet.
Nawet cały film to zrobimy jakąś, słuchajcie, tutaj nalewkę z tej kocanki. I jeszcze jedno, kocanka często, wyciągi z kocanki często występują w kosmetykach.
Dzień dobry.
I my mamy takie kosmetyki z dwóch firm, które właśnie mają w składzie kocankę. Pierwsza firma to jest Fitomed, tylko nie wiem, a już widzę, teraz Maryśka mi to w drugą stronę poukładała. I tam jest takie serum z kocanką właśnie, a druga firma to jest Tyma i oni mają taki ziołun kocanka, to jest taki krem, ziołun kocanka i mają tutaj, akurat mam tester od nich i tutaj jest ziołun kocanka olejek, który może być stosowany na twarz. I dla kogo są przeznaczone te kosmetyki właśnie z kocanką? Dla osób, dla kobiet dojrzałych, a nie tylko kobiet, dla osób dojrzałych, dla osób z zaczerwienioną skórą, naczynkową skórą. O. Więc tutaj właśnie wybierajcie te kosmetyki z kocanką, one są bardzo fajne, a ten olejek, ten tutaj, rewelacyjnie się wchłania. Zobacz, ale ja ci dam.
Ale ja muszę, bo ja...
O, na rękę tak, zobacz, wsmaruj sobie. Rozsmaruj sobie, tak, dałam ci tylko dwie kropelki, rozsmaruj na całej ręce. On się rewelacyjnie wchłania i on tutaj już kilka tych olejków sprzedałam i panie wracają i właśnie mówią, że on idealnie też pod krem na wieczór, słuchajcie, właśnie do cery naczynkowej. Jak ktoś lubi formę olejku, to forma olejku, ktoś woli krem, no to słuchajcie, w kremie. Także to też są kosmetyki do cer zaczerwienionych z cerą naczynkową. Bardzo dobre kosmetyki, tak? Też jeszcze kiedyś mieliśmy tutaj hydrolat taki do spryskiwania, ale hydrolat się sprzedał, w tej chwili hydrolatu nie mamy. No i kocanka, słuchajcie, przede wszystkim woreczek żółciowy, dna moczanowa, słuchajcie, niestrawności, nerwice żołądka, tak to kocanka, żółciotwórcza, żółciopędna, rozkurczowa, tak, kocanka piaskowa, także polecam.
U nas herbatkę też z tej kocanki dostaniecie. Także tak to wygląda. My też, Pani Celinko, życzymy wszystkim dobrego piątku, piątunia, piąteczku, dobrego weekendu. Słuchajcie, odpoczywajcie, żeby była fajna pogoda, żeby cały czas nie padało i żeby wszyscy wrócili wypoczęci. Ci, co są na wakacjach, to dobrych, bezpiecznych wakacji życzymy. No i tyle, słuchajcie. Dzisiaj jest taki normalny dzień u nas, bo jest piątek, to tam no taki, nie wszyscy dzisiaj są w pracy, więc dzisiaj są transmisje o 10 i o 15 na Papatce i jedna transmisja na Szmatkach o 12:45.
U nas nie ma normalnych dni.
Tak jest u nas dzisiaj dzień wygląda. Także zapraszamy, słuchajcie, jeżeli macie ochotę. Ja będę dzisiaj z wami cały dzień w różnych miejscach.
Tak?
Tak.
Miało być krótko, nie wierzę, ale jest.
No jest krótko, słuchajcie, i dobrego piątku. Dobrego piątku wam życzymy.
Dobra. W takim wypadku do zobaczenia w poniedziałek. A czy ze mną?
A ze mną na transmisji już o 10:00, także zapraszamy serdecznie.
Tak. Cześć i czołem.